Cześć kochani! Dzisiaj porozmawiamy o pieluszkach wielorazowych. Jak to się stało, że w ogóle chcemy je stosować?
Making me stronger, making me stronger.
Tutaj za mną widzicie moją kolekcję, która czeka na naszych chłopców. Myślę, że już jest dopięta na ostatni guzik. Myślę, że już nic nie będziemy przed cięciem dokupować, ewentualnie po. Tematem wielorazówek to ja się w ogóle zaczęłam interesować naprawdę dawno, dawno temu. Jeszcze pamiętam, że mówiłam mojej szwagierce, kiedy była w ciąży, że my będziemy właśnie stosować wielo, a w tym roku mój chrześniak kończy trzy lata. Na samym początku to miałam polajkowane wszystkie strony na Instagramie, na Facebooku. Chłonęłam te piękne zdjęcia dzieci w tych wielorazówkach i czytałam, ale jakby wtedy ktoś się mnie zapytał, o co chodzi, z czym to się je, jak się tego używa, to nie miałam zielonego pojęcia. Tam było tyle obco brzmiących nazw, nie wiedziałam, co z czym ugryźć i czytałam o formowankach, o burtach, o wkładach, o, o tym wszystkim, o kieszonkach, o, o tulaczach. Nic nie wiedziałam, co z czym, co do czego. Na początku po prostu chłonęłam ten wygląd cały. I wiedziałam, że jeżeli zajdę w ciążę, to wtedy usiądę od A do Z, wszystko przystudiuję, żeby wiedzieć, z czym to się je i o co w ogóle w tym wszystkim chodzi. Czy ja jestem kompetentną osobą, żeby Wam opowiadać o wielorazówkach? Myślę, że nie, ponieważ na chwilę obecną nie mam totalnie żadnego doświadczenia. Wszystko wiem w teorii, wszystko wiem, co sobie przeczytałam, a tak naprawdę przeczytałam bardzo mało w stosunku do tego, ile jest informacji w internecie. Także myślę, że o wiele bardziej wartościowy będzie ten filmik za trzy cztery miesiące, kiedy już chłopcy będą, kiedy już te kilka miesięcy będziemy ich wielopieluchować i będę mogła się wtedy wypowiedzieć, co się u nas sprawdziło, jak to w ogóle wygląda w rzeczywistości, a nie w teorii. Dzisiaj pokrótce postaram się Wam opowiedzieć, co to jest wielopieluchowanie, jak to się stało, że w ogóle taki plan narodził się w naszej głowie, jak reagują ludzie, kiedy mówimy im, że mamy taki plan i odpowiem na Wasze pytania. Co to są pieluszki wielorazowe? Jednorazówka, każdy wie, jak wygląda i co to jest. Zakładamy, zużyje się, ściągamy, wyrzucamy do śmieci. Pieluszka wielorazowa składa się z dwóch warstw. Przede wszystkim z warstwy zewnętrznej, która ma być warstwą nieprzemakalną. Mówię nieprzemakalną, ponieważ tak naprawdę nieprzemakalna to jest jednorazówka, ponieważ zawiera tą ceratę, a wielorazówka jednak jest paroprzepuszczalna, także ona nie jest tak zupełnie wodoodporna, ale o to chodzi, żeby właśnie był przepływ powietrza. Jeżeli chodzi o tą warstwę zewnętrzną, to są dwa główne materiały, z których ta warstwa jest produkowana. Pierwszy materiał to jest materiał P U L, To jest taki materiał, z którym możecie sobie skojarzyć z kurtką, w jakiej pójdziecie w góry. Kurtka jest bardzo cieniutka, jest w niej cieplutko, a jednocześnie jest przepływ powietrza i człowiek się nie poci. I drugi materiał to jest wełna. I wełnę każdy zna. I jak już w ogóle powiem o wełnie, to wtedy dopiero pojawiają się głosy, że jak to, że przecież dziecko się ugotuje, że dziecko się upoci. No właśnie nie, bo wełna właśnie jest idealna na lato, ponieważ w wełnie noworodkowi będzie chłodno. Kolejny podział, jeżeli chodzi o tą warstwę zewnętrzną, to będą otulacze, takie, które przypominają pieluchy jednorazowe. I to są te, które widzicie, wszystkie piękne, kolorowe. Na takie napki mogą być wiązane, mogą być właśnie na napy, mogą być na rzepy i gatki. I gatki to po prostu, tak jak nazwa wskazuje, wsuwane. I jedne i drugie mogą być z wełny i z pulu. Mam nadzieję, że nadążacie, że nie namieszałam za zbytnio. Do środka pieluszki wkładamy drugą część pieluszki, czyli warstwę chłonną. I tutaj niewielka dygresja, ponieważ istnieją pieluszki, które nazywamy A I O, co jest skrótem z nazwy All in One, co po prostu oznacza wszystko w jednym. I wtedy pieluszka nie jest osobno otulaczem i osobno wkładem, tylko wszystko jest po prostu w jednej pieluszce, tak jak w pieluszce jednorazowej. Minusem tych pieluch jest to, że one długo schną, bo nie można ich rozłożyć na czynniki pierwsze. Dobrym zastępstwem dla takiego A I O są na przykład kieszonki, ponieważ do kieszonki sami wkładamy wkłady i później podczas prania możemy wszystko osobno rozwiesić na suszarce i taka pieluszka szybciej nam wyschnie. Jeżeli chodzi o wkłady, to tutaj jest naprawdę dowolność, wszystko może być wkładem. Możecie kupić specjalne wkłady, możecie używać tego, co macie w domu, na przykład ręczniki albo jakieś stare bawełniane ubrania, ale przede wszystkim myślę, że używa się pieluch tetrowych. I my ewidentnie jesteśmy team tetra, tetry mamy najwięcej i chcemy na początku pieluchować głównie tetrą i mamy też kupione kilka formowanek, które chcemy stosować na noc do gatek wełnianych. Formowanka wygląda jak pieluszka, tylko na nią trzeba pamiętać, żeby założyć tą warstwę chłonną. Ale jest po prostu łatwiejsza do założenia. Tych formowanek mamy naprawdę kilka. Jeżeli się sprawdzą, to wtedy kupimy więcej, ale jak sami widzicie za mną, jednak króluje głównie tetra. Dlaczego w ogóle w naszej głowie pojawił się pomysł o stosowaniu pieluszek wielorazowych? Po pierwsze, zdrowie. Ja jestem osobą, która dużą część swojego życia spędza na czytaniu składów. I czy to są produkty kosmetyczne, czy to są produkty spożywcze. Mam nawet aplikację taką w telefonie, która po zeskanowaniu kodu kreskowego mówi, co rzeczywiście produkt zawiera. Bo wiecie, że to, co jest napisane na opakowaniu, to jest taka pułapka na ludzi, którzy nie czytają składu. Jeżeli chodzi o składy pieluszek jednorazowych, to pierwszy wykrzyknik pojawia się w momencie, kiedy chcecie ten skład rzeczywiście przeczytać. Ponieważ na opakowaniu Nie ma składu pieluszek. To nie są produkty medyczne i nie jest wymagane, żeby był podany skład na opakowaniu. Musicie naszukać się w internecie. I tutaj uważam, że pojawia się pierwszy wykrzyknik, który sugeruje, że producent ma coś do ukrycia. Warstwa zewnętrzna jednorazówki to jest porowaty polietylen o bardzo małej gęstości, uzyskiwany z ropy naftowej. I w jednej jednorazówce jest jego szklanka. Wnętrze pieluszki to jest mieszanka chemicznie przetworzonej, bielonej chlorem miazgi drzewnej z poliakrylanem sodu. To jest taka bardzo chłonna substancja zamieniająca wilgoć w żel. Możecie sobie rozciąć w jednorazówkę, polać ją wodą i w środku zobaczycie właśnie takie żelowe granulki. Mi to bardzo przypomina takie kuleczki, które dodaje się do kwiatów, kiedy zaleje się wodą, to one pęcznieją. I powszechne jest też dodawanie do pieluszek bardzo uczulających substancji zapachowych i barwników, które mają stworzyć te piękne aplikacje, które mamy na pieluszkach, a także odpowiadają za ten taki czujnik moczu, czyli jak macie suchą pieluszkę, to jest taki paseczek, który jest żółty, kiedy dziecko zrobi siku, on robi się niebieski. Te wszystkie substancje sprawiają, że kiedy dziecko odda mocz do pieluszki, temperatura spowodowana tymi wszystkimi reakcjami chemicznymi bardzo rośnie, nie ma dostępu powietrza i powoduje to przegrzanie jąder u chłopców. A my chcielibyśmy zamknąć temat niepłodności, a nie wracać do niego za dwadzieścia lat. Po drugie, na oddziale bardzo często spotykam się z odpieluszkowym zapaleniem skóry i wystarczyło dwanaście godzin mojego dyżuru, kiedy dzidziuś nosił zawiniętą przeze mnie tetrę i leżał na jednorazowym podkładzie, pupa oddychała, wszystko się zaleczyło. Później miałam dwadzieścia cztery godziny przerwy, przychodziłam na kolejny dyżur i znowu było to samo. A wszystkie inne czynniki były zachowane. Mleko, które jadł, to jadł cały czas, antybiotyk, który dostawał, dostawał w dalszym ciągu. Jedyne, co się zmieniło, to sposób pieluchowania. Mam koleżanki, które mają dzieci, posiadam internet, więc wiem, o co mamy pytają na forach internetowych. I odpieluszkowe zapalenie skóry to jest naprawdę plaga naszych czasów. A ja bym bardzo chciała, żeby jednak naszych chłopców ominęła. Po drugie, ekologia. My staramy się produkować jak najmniej śmieci. Ja stosuję do zmywania makijażu płatki kosmetyczne wielorazowe. Mamy w domu tylko wielorazowe słomki. Zakupy robimy z materiałowymi torbami. Wkładki laktacyjne też kupiłam sobie wielorazowe. Jest taki plan, żeby chłopcy byli karmieni wyłącznie piersią i jeżeli wszystko pójdzie po naszej myśli, to wtedy nie będą produkować zupełnie żadnych śmieci. Zero. A pierwsze pieluchy wielorazowe, które zostały użyte, nie rozłożyły się do tej pory, ponieważ rozkład jednej pieluszki zajmuje tysiąc lat. Po trzecie, wygląd.
To było to, co mnie przyciągnęło do pieluszek wielorazowych. Nawet najpiękniejsza jednorazówka nigdy nie dorówna pieluszce wielorazowej. Ja już teraz mam swoje ulubione i nie mogę się doczekać, aż ich użyjemy, aż będę mogła zrobić zdjęcia. I nawet jak wybieramy ubranka, to bierzemy więcej tych, które nie są zapinane w kroku, żeby było widać pieluszkę na co dzień, w której naszych dzieci będą chodzić. Pieluszka może być jaka sobie wyobrazicie. Może być motyw z Harry'ego Pottera, mogą być dinozaury, naprawdę wszystko. W jednorazówkach nie ma takiego wyboru. I po czwarte, koszta. Troszkę tych dzieci zdarzyło mi się przewinąć w życiu i nikt mi nie wmówi, że noworodka przewijamy tylko przed karmieniem. Tych karmień analogicznie jest osiem na dobę, no bo co trzy godziny, więc noworodek zużywa osiem pieluszek dobowo. W rzeczywistości to potrafi ubrudzić cztery pieluszki podczas jednego przewijania, ponieważ pierwszą zabrudził, drugą w trakcie przewijania zrobił siku, no bo zrobiło mu się troszkę chłodniej. Kiedy rodzic poszedł po trzecią, to postanowił, że w sumie jak już jest w trakcie, to może zrobi kupkę. Kiedy w końcu pieluszka jest na noworodku, a rodzic siada, ociera pot z czoła i przybija sobie mentalną piątkę, to dziecko puszcza kolejnego bąka i brudzi kolejną pieluszkę i na nowo trzeba wszystko zacząć od początku. A do tego wszystkiego my będziemy mieć dwa noworodki, więc to wszystko razy dwa. I jeszcze pomnóżcie sobie przez dwa lata minimalnego pieluchowania. Ja te pieniądze na pewno lepiej spożytkuję. Obiecuję Wam. Jak reagują ludzie, kiedy mówimy, że będziemy wielu pieluchować nasze bliźniaki? No co tu dużo mówić. Uśmiechają się pod nosem, pukają się w czoło i czekają, aż nam się powinie noga, żeby nam przypomnieć, że oni od początku mówili, że to jakieś głupie wymysły i trzeba było od początku posłuchać ich doświadczonych, a nie wymyślać swoje fanaberie. Są też inni, którzy mówią, że nas podziwiają, ale sami nigdy by tego nie zrobili, ale podziwiają nas, że nam się w ogóle chce. Zazwyczaj ludzie nie wiedzą, o co chodzi i albo w głowie, albo na głos zastanawiają się, po co my chcemy sobie utrudniać życie i w ich głowach pojawia się wizja prania i zawsze o te pranie jestem wypytywana. I ja wtedy mówię, że po prostu będę prała razem z ubrankami, które też będą się brudzić, a raczej nie uzbieram tyle prania, żeby co dwa dni zapakować pełną pralkę ubranek noworodkowych. I z tego, co mnie wiadomo, to dzieci nie tylko robią kupę, ale też ulewają i wymiotują, więc tych takich obrzydliwych ubranek, które trzeba wyprać, jest naprawdę całkiem sporo. Ale często pojawia się pytanie o kupę, co my będziemy z nią robić. No i tłumaczę, że mleczną kupę to spłukuje się w zlewie w łazience, A taką y, po rozszerzeniu diety stałą, no to do toalety i spłukuje się wodę. Ble, fuj, ochyda. Jak już mówiłam przed chwilą, noworodki ogólnie wymiotują, ulewają i robią kupę, także całe są ble i fuj. No chyba że są na świecie ludzie, którzy jeżeli noworodek upaskudzi ubranko albo pościel, to nie piorą tego, tylko wyrzucają z obrzydzeniem do śmieci. No to okej, wtedy zwracam honor. A co jeżeli dostaną uczulenia na te wasze pieluszki? Jeżeli dostaną uczulenia na tetrę, to w ogóle nie chcę się zastanawiać, co by się wydarzyło, gdybyśmy stosowali jednorazówki. Chyba nie byłoby już co zbierać. Kiedyś czytałam, że to trzeba zainwestować strasznie dużo pieniędzy. Zgadzam się, trzeba zainwestować strasznie dużo pieniędzy, ale raz. A te same pieniądze trzeba zainwestować w jednorazówki, tylko po prostu w obrębie całego pieluchowania, bo to są te same pieniądze. Znaczy oczywiście możecie przesadzić i nakupować mnóstwo przepięknych otulaczy, ale taka wyprawka, jaka jest potrzebna, żeby pieluchować dziecko przez cały okres pieluchowania, jest raczej mniejsza od kwoty, którą trzeba wydać na jednorazówki, ponieważ kupuje się te pieluszki raz. I są tak skonstruowane, że pasują na dziecko pięciokilowe i piętnastokilowe. Są też takie pieluszki, które są poniżej pięciu kilo, tak zwane newborny, i my mamy kilka takich w swojej kolekcji, ale tak naprawdę można zacząć kupować od tych one size i wtedy już żadnych innych rozmiarów nie musicie kupować. Naprawdę Ci się chce prać, gotować, prasować te wszystkie pieluchy? W moim domu praniem zajmuje się pralka. Pieluch się nie prasuje, bo to zmniejsza ich chłonność, a gotowanie przemilczę. Już nie wspomnę, że kilka razy próbowano mnie zniechęcić i raz to była osoba, która sama stosuje wielorazówki i próbowała mi wytłumaczyć, wiedząc, że jestem położną, że z noworodkiem to nie jest tak łatwo, szybko i przyjemnie, jak mi się wydaje, że to nie jest tak jak z lalką, że noworodek nie będzie leżał i pachniał, tylko on płacze, krzyczy, rusza się i, i gdzie ja będę wtedy zakładać tą tetrę, którą sobie wymyśliłam. No tak się składa, że zdarzyło mi się przewinąć noworodka i jakoś sobie poradzę. Poprosiłam Was na Instagramie, żebyście zadali pytania, jakie chcecie, żebym odpowiedziała na temat wielopielo. Po raz kolejny przypominam, że mam zerowe doświadczenie w tym temacie, posiadam tylko teorię, ale odpowiem najlepiej jak potrafię. Pierwsze pytanie. Od czego zacząć i jakie są podstawy, ile czego na początek? Myślę, że najlepiej zacząć od oglądania filmów na YouTubie i czytaniu artykułów. Są bardzo fajne grupy na Facebooku, które to wszystko trzymają w kupie i można tam znaleźć dużo wartościowych informacji. Fajnie też znaleźć kogoś w swoim otoczeniu, kto mógłby nam to na żywo pokazać. Mi się niestety nie udało. <laughs> Jestem jedyną osobą w swoim otoczeniu, która takie wielorazowe pieluszki stosuje, Ale na YouTubie jest mnóstwo filmików, gdzie przynajmniej można obejrzeć. Ile czego na początek nie jestem w stanie powiedzieć, to powiem za cztery miesiące, czy to, co mamy, wystarczyło, czy było za dużo, czy było idealnie. My kupowaliśmy na oko, mniej więcej policzyłam, ile razy dziennie będziemy przewijać każdego bliźniaka, pomnożyłam to razy dwa bliźniaki i razy dwa dni, bo pranie chcemy robić co drugi dzień. No i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Pytanie drugie. Jakie macie otulacze, jakie wkłady, ile potrzeba i jak prać? Tak jak już mówiłam, na otulacze postawiliśmy głównie na otulacze pul na kieszonki. Mamy kilka gatek pul i kilka gatek wełnianych. Gatki mamy plan, żeby stosować na noc. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Wkłady to u nas jest naprawdę w osiemdziesięciu procentach tetra. Mamy kilka wkładów, które kupiłam na bazarku, ale jak na razie nie jestem przekonana. Zobaczymy, jak to będzie w trakcie użytkowania. I mamy kilka formowanek. Pytanie numer trzy. Skąd czerpałaś wiedzę na temat wielopielo? Tak jak mówię, ja czerpałam z Facebooka, z YouTube'a i z różnych artykułów. Tego jest pełno w internecie. Polecam stronę na Facebooku, nie pamiętam, jak ona się dokładnie nazywa. E, tutaj w opisie będzie link, ale na niej jest najwięcej tej rzetelnej wiedzy, uważam. Pytanie czwarte. Ile tego kupić? Czym się sugerowałaś w wyborze otulaczy? Jak to będziesz prała? Będę prała w pralce. Jak na razie wyczytałam, że najpierw trzeba włożyć te pieluszki na płukanie, żeby wypłukały się wszystkie nieczystości, a później można wyprać razem z ubrankami i będziemy stosować środki czystości dostosowane dla niemowląt. I z tego co wiem, pieluszki pierzemy w czterdziestu stopniach, od czasu do czasu stosując odkażacz. I wyczytałam także, że lepiej stosować płyn do prania, czyli mleczko, niż proszek, ponieważ proszki zostawiają złogi w pieluszkach, co zmniejsza ich chłonność. Kolejne pytanie. Ciekawa jestem, jak to się przekłada na koszty. Czy wychodzi podobnie jak kupowanie jednorazowych, na poświęcony czas, prasowanie i na zużycie wody. No i to jest to, co właśnie mówiłam, że jak ktoś suszy pieluszki, to mu się od razu pojawia sterta prania, prasowania i, i tego wszystkiego. Pieluszek się nie prasuje, bo to zmniejsza ich chłonność, więc prasowanie odpada. A pralkę przecież puszczacie tak czy siak, bo pierzecie ubranka noworodkowe, tylko puszczacie pralkę do połowy pustą, a moja będzie trochę bardziej wypełniona. A jeżeli chodzi o koszty, to są zestawienia w internecie, to wszystko zależy, ile wydacie pieniędzy, ile chcecie wydać pieniędzy. Właśnie dokonałam skomplikowanych obliczeń i niestety nie mam zapisanych wszystkich transakcji, Ale udało mi się trochę odtworzyć, korzystając z historii rachunku. Za nasze otulacze i kieszonki zapłaciliśmy pięćset sześćdziesiąt złotych, zagadki wełniane sto sześćdziesiąt pięć złotych. Reszta jest kupiona na bazarku od sześciu różnych osób za łączną kwotę czterysta dwadzieścia pięć złotych. Razem daje nam to tysiąc sto pięćdziesiąt złotych. Google twierdzi, że dziecko średnio zużywa dziesięć pieluch dziennie. Jedna jednorazówka kosztuje średnio około pięćdziesiąt groszy. Codziennie daje nam pięć złotych i jeżeli pomnożymy to przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni, otrzymamy roczne zużycie. Teraz pomnóżmy to razy dwa, bo w końcu bliźniaki będą dwa. I załóżmy, że w swoje drugie urodziny się odpieluchują. I nie liczę zużycia wody, tak samo jak nie liczę żadnych kremów i zasypek. To jest koszt samych pieluch. Czy od samego początku maluszki będą na wielo, czy może dopiero po powrocie do domu? Plan jest taki, że po powrocie do domu, ponieważ w szpitalu uważam, że kompletnie nie mamy na to warunków. Po pierwsze nie ma odwiedzin i jest problem już z moim praniem, <laughs> żeby ogarnąć kogoś, kto by wyprał moje rzeczy. A gdzie tu jeszcze dawać mu dodatkowo pieluchy do prania? Więc na pewno zaczniemy po powrocie do domu. W szpitalu będę stosować szpitalne zapasy pieluch jednorazowych, ale w której to będzie dobie, to w tej chwili nie jestem Wam w stanie powiedzieć. Nie wiem, w której dobie wyjdziemy do domu, nie wiem, czy jeżeli to będzie w trzeciej dobie, już będę się czuła na siłach, czy dopiero po ściągnięciu szwu z rany. To wszystko ustalimy na bieżąco. Na pewno jest plan, że chcemy wielu pieluchować noworodki, że nie chcemy czekać tam, aż ukończą któryś miesiąc. Ale kiedy dokładnie, to wszystko się okaże. Jest dzisiaj z nami leniwiec, zgodził się być naszym modelem. Chciałam Wam pokazać mniej więcej, jak takie wielopieluchowanie wygląda. Jeżeli chodzi o teterkę, to jest teterka nieszyta. Zaraz Wam pokażę zszytą, bo widzieliście pewnie na Insta, że ja już sobie część posszywałam. I tak wygląda składanie takiej teterki w samolot. O, i tutaj po środku mamy wkładkę. To jest na szybko, więc jest brzydko. I tutaj wkładamy naszego noworodka. Noworodek niestety ma małe stópki, więc może być ciężko. I zapinamy klamerką Snappy. Tutaj powinno być zwinięte, ale z racji niedorozwiniętych nóżek u naszego noworodka jest to dość utrudnione. I na taką pieluszkę zakładamy właśnie otulacz. To jest jeden z moich ulubionych, o których Wam mówiłam. I to jest właśnie rozmiar newborn, który można jeszcze zmniejszyć, bo jak widzicie ma dużo napek. Można z niego zrobić jeszcze mniejszy.
I najlepiej, piszą tak w internecie przynajmniej, na długości sobie spiąć i założyć dziecku na pupę już spięty. Ale że nasz leniwiec jest grzeczny, to mogę Wam pokazać na nim. No i tu ta pieluszka wystaje, bo nie zwinęliśmy jej wcześniej w rulonik. O, no tak wygląda leniwiec, który jest w teterce i jest w otulaczu. Wygląda na zadowolonego. Bo to jest ta teterka złożona na szybko, którą pierzemy i możemy swobodnie rozłożyć na suszarce i ona nam szybciej wyschnie. A ja sobie część teterek już poszyłam w takie samoloty, więc odchodzi nam ta część z składaniem tego, tylko po prostu zakładamy samolot, wyciągamy niby nóżki naszego leniwca i zapinamy klamerką. I mamy jeszcze drugą opcję, gdzie właśnie używamy formowanki jako wkładu. Tak jak mówiłam Wam, formowanka to jest właśnie taka uszyta pieluszka. Tutaj można jeszcze dołożyć wkład, żeby było jeszcze bardziej chłonne. I są różne formowanki. Są formowanki wiązane, są na napy, na rzepy. To jest akurat wiązana. Ale noworodek taki trochę niewymiarowy. I na to zakładamy gatki pól. Druga nóżka tu. W takiej wersji nasze dzieci będą spać, bo w wełnie będzie im chłodniej w nocy. Leniwiec również zadowolony z tej wersji. No więcej się nie wyciągnie niestety, tylko paluszki u stóp wystają. No i to tyle, kochani, jeżeli chodzi o nasze wielorazowe pieluszki. Dalej uważam, że nie mam kompetencji, żeby Wam tłumaczyć, o co w tym wszystkim chodzi, ponieważ sama czuję się jeszcze bardzo zielona. Na pewno ten film za cztery pięć miesięcy będzie dla Was bardziej wartościowy, ale mam nadzieję, że trochę rozwiałam wątpliwości, trochę bardziej wiecie, z czym to się je i zrozumieliście, czemu my zdecydowaliśmy się na pieluszki wielorazowe. Widzimy się, kochani, bardzo niedługo. Trzymajcie się, cześć!
Stay a little longer. You're making me stronger, making me stronger.